Dawaj, dawaj, ty!
Dlaczego nie jedziemy?
Wejdź z powrotem do tego bagażnika.
Co, człowiek? Ale było zajebiście, jechaliśmy na bagażniku.
A tam nie ma powietrza.
I zobaczymy, gdzie nas wywiozą, ty!
O, no, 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 no.
Robi się po raz
Stuwa, dawaj, dawaj, do bagażnika. Ej, to dobra, właź. Właź.
No, nie wejdę.
Właź, Stuwa, przewiezie, ale przewieziemy go trochę w bagażniku? Przewieziemy go trochę w bagażniku.
Dawaj na tu. Nie, bo pierdoli wszystko żołnierz.
Nie. Dawaj, to wchodź.
Nie, co ty, tam nie ma na to.
No to, a dobra, jedziesz albo nie jedziesz.
No dawajcie i zobaczymy, gdzie nas wywiozą.
No.
Tam do bagażnika.
Będziecie zgadywać miejsce.
Widziałeś, jak tam siedzieliśmy jak nie...
Ale to jak nie tam są bagażnika, to i będzie niespodzianka, no to.
Ale my powolno będziemy jechać.
Nie, gdzie jesteśmy?
My powoli będziemy
Dobra.
Ale to wtedy sobie otworzymy sprzęt.
jechać. Nie, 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 nie.
Dobra, dobra.
Nie.
Tam nie ma czym oddychać, człowieku.
No o to chodzi.
Jakie baciochy!
Ej, otworzymy sobie kieszenie i możemy jechać.
Macie się dusić. <laughs>
Jak to się bierze?
O!
Jedziemy, jedziemy.
Dobra, wsiadać. Wsiadać!
Bo tam się można udusić.
Wsiadaj, ej! Wsiadać, panowie, wsiadać, wsiadać. Jedynie to ma być dla was, taka miejscówka. Zadowala was? 50 zł od kilometra. Pasuje?
Pewnie.
Geros, posuń się.
Nie, to nie było tak.
Posuń się głębiej.
Dawaj!
Zamykaj!